Witam was z tej strony G z kanału Major Wrestling Polska. W dzisiejszym materiale przygotowałem dla was listę 7 gwiazd WWE, które według mnie nie powinny zostać głównymi mistrzami, a ich panowania były albo nieudane, albo kompletnie niepotrzebne. Jak przystało na naszą nową tradycję, widzowie typowali swoich wrestlerów, którzy powinni się tu znaleźć i powiem tyle, że jestem naprawdę szczęśliwy z tego powodu, ile osób wzięło udział w tej zabawie oraz jak dobrze trafialiście ze zawodnikami. A teraz zapraszam was do oglądania. Numer 7 Kane. Nie zrozumcie mnie źle, nie liczę tutaj jego reignu z pasem wagi ciężkiej. Chodzi mi o stricte główne mistrzostwo WWE. A ten tytuł Kane wygrał tylko raz. Problemem nie była jego postać, bo Kane w czasie Attitude Ery stał się z marszu jedną z największych gwiazd w WWE i nieunikniony był jego program o główny tytuł. No i tak też się stało, Kane zdetronizował Stone Colda i wygrał mistrzostwo, co sprawiło, że widzowie byli zaciekawieni tym, jak będzie wyglądać title reign Czerwonej Maszyny. Jednak WWE postanowiło dać nam powód do uważania, że Kane nigdy nie powinien tego tytułu wygrać, bo dosłownie 24 godziny po zdobyciu pasa Kane stracił go ponownie na rzecz Stone Colda, który na Raw po King of the Ring 1998 odebrał tytuł Kane'owi. Kane był od zawsze wielkim nazwiskiem, ale szczerze, czy wolelibyście, żeby on nigdy nie wygrał tego mistrzostwa, czy lepiej, żeby wygrał je i dosłownie jeden dzień później stracił tytuł na rzecz tego samego zawodnika, którego noc wcześniej pokonał na pay-per-view? Absolutnie niepotrzebna zmiana mistrza, która więcej zaszkodziła niż przyniosła zysków. Numer 6 Jack Swagger. Kane'owi nie zaliczyłem panowania z tytułem World Heavyweight, tak tutaj inaczej być nie może. Ogromna ilość osób wymieniała Swaggera jako osobę, która nigdy nie powinna nosić na swoich barkach głównego tytułu i zgadzam się z tym w 100%. Pozostali widzowie mogą zapytać się, czym to jest spowodowane i jestem tu właśnie po to, aby wam przedstawić całą sytuację. Swagger tak naprawdę po dołączeniu z ECW do głównego rosteru WWE nie zrobił nic wielkiego, jego poważna kariera rozpoczęła się dopiero, gdy wygrał walizkę Money in the Bank na WrestleMania 26. Jack zrealizował kontrakt na walkę o tytuł wagi ciężkiej z Chrisem Jericho, którego finalnie pokonał, zdobywając mistrzostwo i zostając jednym z głównych heeli na SmackDown. Problemem było to, że ludzie mimo jego złowrogiej postaci kompletnie się nim nie interesowali i title reign nie przyciągał takiej oglądalności, jak się spodziewano. Chyba największym sukcesem Swaggera w trakcie bycia mistrzem było pokonanie czysto Randy'ego Ortona, po czym Jack stracił tytuł i już nigdy nie wrócił na tą samą pozycję. Według mnie, jak i wielu widzów, brakowało mu charyzmy oraz tego czegoś, co mogłoby przyciągnąć większą uwagę widzów, więc koniec końców to panowanie było kompletną stratą czasu. Numer 5 Alberto Del Rio. Bardzo dużo osób pisało o tym nazwisku i wiedziałem, że muszę je uwzględnić w tym materiale. Można się pytać, ale dlaczego Del Rio? On nie był taki zły. Powód jest banalny do zrozumienia. Fani w czasach jego dwóch panowań mistrzowskich kompletnie nie przejmowali się jego postacią. Choć WWE chciało za wszelką cenę nakłonić fanów do oglądania z zaciekawieniem storyline'u Alberto, to praktycznie zawsze widzowie nie byli tym zainteresowani. Nie ma co się dziwić społeczności wrestlingu, bo wyobraźcie sobie, że w międzyczasie macie wybierać między niepociągającym i przewidywalnym mistrzem jak Del Rio, a Johnem Ceną i CM Punkiem, którzy byli wtedy w swoim absolutnym piku. Alberto nie miał prawa chociaż zbliżyć się do tych dwóch panów i zdecydowanie odjeżdżał od Ceny i Punka pod każdym aspektem promocji, więc danie mu w tamtych latach title reignu było po prostu bez sensu i nie miało możliwości się udać tak, jak na to liczyła federacja. Numer 4 The Great Khali.
Bardzo często wymieniany The Great Khali bez wątpienia musiał się tu znaleźć. Po części jestem w stanie zrozumieć sytuację WWE, bo po zwakowaniu tytułu wagi ciężkiej przez Edge'a w wyniku kontuzji federacja pilnie potrzebowała nowej twarzy na jego miejscu. WWE zdecydowało się jednak nie brać Batisty czy też Kane'a, a postawili na giganta z Indii, który jeszcze wtedy był budowany jako ogromny potwór nie do pokonania. Jak się jednak okazało, The Great Khali po prostu nie miał prawa wypalić jako mistrz. Był okropny ringowo, a poza akcjami Dominatora nie potrafił pokazać nic innego. Oczywiście nie umiał też nic oddać na mikrofonie, ale tu akurat sytuacja była opanowana, bo miał od tego swojego menadżera. Jednak prawda jest taka, że cały jego title reign kierował się tylko do finalnego wygrania tytułu przez Batistę. Khali od tamtego momentu stracił całą otoczkę potwora i już nigdy nie wrócił na starą pozycję. Jego panowanie po prostu zawiodło i mam wrażenie, że gigant z Indii wyszedłby na tym lepiej, gdyby nigdy do niego nie doszło. Numer 3. Jinder Mahal. Chyba najczęściej typowana przez was gwiazda. Jinder Mahal przejawiał się praktycznie w każdym komentarzu i chyba nikogo to nie dziwi. Szczerze to z biegiem czasu nie uważam, jakoby on był tragicznym mistrzem. Miało to w sumie swój klimat, szczególnie rywalizacja z Ortonem była dość udana, jednak problem był w tym, że Mahal nigdy na tą szansę nie zapracował. Jinder od lat był jobberem i nagle znikąd w roku 2017 WWE postanowiło dać mu pierwszy title reign i to w dodatku z najważniejszym tytułem w federacji. Hejt był ogromny, bo chyba nie zszokuje nikogo, jak powiem, że Mahal służył WWE w głównej mierze do rozpopularyzowania wrestlingu w Indiach, co przyniosłoby ogromne zyski, patrząc na to, ile jest tam mieszkańców. Więc Vince stwierdził, że idealnym będzie zrobienie z indyjskiego jobbera głównego mistrza z gimmickiem Modern Day Maharaji. Według mnie Jinder po prostu nie był w takim miejscu, aby w ogóle zbliżać się do mistrzostwa. Bo oprócz szokera w postaci wygranej tytułu, to fani zbytnio nie przejmowali się jego panowaniem i reakcje na niego nie były tak duże, jak WWE oczekiwało. Panowanie Mahala trwało za długo, jak na to, że większość widzów miała wiadomo gdzie jego dni na szczycie i nie zaskoczę nikogo, jeżeli stwierdzę, że nie powinien on zostać mistrzem WWE. Numer 2. Vince McMahon. Czy jest to jakaś niespodzianka, że Vince znalazł się na tej liście? Myślę, że absolutnie nie. Nawet typowy Fifi, Marcolo i Wiolek udzielili odpowiedzi, że McMahon mógłby się znaleźć w tym materiale i tak również się dzieje. Bo kiedy prezes całej federacji, nigdy nie będąc czynnym wrestlerem, nagle wpada na pomysł, aby zostać głównym mistrzem WWE, to oczywiste jest to, że fani nie będą z tego powodu zadowoleni. McMahon wygrał mistrzostwo, zdobywając je od Triple H'a w roku 1999 przy pomocy Stone Colda i wszystko to wydarzyło się na rzecz storyline'u, który w tamtym czasie był jednym z najgorętszych programów w WWF. Jednak co było idiotyczne, to że 6 dni później McMahon postanowił zwakować mistrzostwo, co prowadziło do dalszej podbudowy rywalizacji Triple H'a ze Steve'em Austinem. Ogólnie rzecz biorąc, storyline między tą dwójką nigdy nie potrzebował Vince'a jako mistrza i była to po prostu strata czasu, która nigdy nie powinna mieć miejsca. Numer 1. The Ultimate Warrior. Jak napisał jedyny widz, który go wytypował, The Ultimate Warrior był tragiczny w ringu. Mimo jego ogromnej popularności, to bez dwóch zdań był jednym z najgorszych workerów, jeżeli chodzi o zaplecze ringowe, co pokrzyżowało plany WWE. Bo federacja chciała zrobić z Warriora drugiego Hulka Hogana, który właśnie przegrał mistrzostwo przeciwko wspomnianemu The Ultimate Warriorowi, a wszystko to działo się na WrestleMania 6 w Winner Takes All meczu. Był to dobry prognostyk dla nowego mistrza, bo pokonał najgłośniejsze na tamten moment nazwisko i nic nie miało stać na przeszkodzie, aby to właśnie The Ultimate Warrior zastąpił na szczycie Hogana. Jednak nigdy mu się to nie udało.
W trakcie swojego panowania, które trwało 293 dni, Warrior potwierdził, że w tamtym czasie na zapleczu było multum gwiazd, które o wiele bardziej zasługiwały na to panowanie, a on sam nie pokazywał żadnych umiejętności ringowych, które miałyby go obronić. Nie miałem okazji wtedy oglądać WWE, ale po researchu jestem w stanie stwierdzić, że ringowo był to jeden z najgorszych mistrzów w historii federacji. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wam za aktywność w komentarzach, pod postami, pod filmami. Następne materiały już wkrótce i do usłyszenia.